Witam serdecznie. Mamy 23 dzień. W końcu udało się, zaczął się proces dojrzewania akwarium. W 21 dniu zauważyłem pierwsze przebarwienia na skałach i piasku. Filmik będzie krótki, ponieważ zaraz muszę budzić moje dzieci i jadę do pracy, więc nic jakichś tutaj większych rzeczy się nie dzieje. Pokażę może dokładnie, jak to wygląda na skałach. Jeszcze teraz przede mną ferie, więc jak wrócę, to będzie około 2 tygodni, chyba że to zadzieją się jakieś nowe rzeczy, nakręcę na następny filmik. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.